Hej, siemanko, z tej strony Simmi, witam was w kolejnym poradniku. Na samym wstępie chciałbym wam przypomnieć o zasubskrybowaniu kanału, taki sam przycisk jak widzicie tutaj na palcu, kliknijcie tam na dole. A teraz przechodzimy do poradnika, w którym pokażę wam, jak wyciąć w prosty sposób, no prawie idealnie, yy, jakąś postać, na przykład siebie, yy, którą będziecie mogli wykorzystać przy tworzeniu chociażby banerów na yty, takie jak ja mam chociażby w tle. Okej, więc widzimy się za chwilę przy komputerze.
Okej, i widzimy się już przy komputerze. No i yy, w takim razie wchodzimy na stronę Remove B G, Remove B G, jakoś tak, no nie wiem, link będziecie mieli do tej strony oczywiście w opisie. Mam kilka różnego typu zdjęć yy, moich prywatnych, które zobaczymy, jak sobie aplikacja z nimi poradzi. No dobra. Mm, w takim razie spróbujmy zuploadować sobie yy, kilka tych zdjęć. I zacznijmy od pierwszego, gdzie na nim są dwie osoby. Zobaczymy, czy udaje się wyciąć. Ej, nawet fajnie to wyszło. Nie powiem, że tu są małe niedoskonałości, ale gdyby w jakimś programie do obróbki, do edycji, a zresztą pobierzemy sobie, może, i potem je wszystko obejrzymy sobie w Photoshopie, jak to wygląda. Tu jakby trochę poprawić, co widzę. Ewentualnie tutaj trochę donosić poprawki. No nieźle to wyszło, no dobra. Ale zobaczmy sobie inne zdjęcie w takim razie. Trochę trudniejsze, bo tutaj już jestem na burcie śmigłowca. Ciekawe, czy sobie poradzi. Nie. Chociaż tu wyciął mnie z całym śmigłowcem i to jest ten problem, że jak widzimy, tu już sobie program w takich rzeczach... O, tak to zdjęcie w oryginale ogólnie wygląda. Czy będzie? Tu już widzę, sobie nie poradzi. Szkoda, bo fajne by z tego coś można było wyjść. No ale też może przez to, że śmigłowiec ma taką bryłę, tam są też no, ludzkie nogi, no może on to widzi jako drugiego człowieka, no nie wiem, ale okej, tu sobie nie poradził, no do, w ogóle. Więc tego nawet nie pobieramy. Dobra. Sprawdzimy kolejne zdjęcie, to jest odbicie lustrzane. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi, dużo ludzi takie zdjęcia sobie robi. Ej, i to mi się nawet, słuchajcie, podoba. Odbicie lustrzane, wiadomo, tutaj na masce jest odbicie od y, koloru, ja to też zwiększyłem kontrast w Photoshopie zdjęcia i to też ma pewnie związek z tym, jakby to było oryginalne, a nie mam już zapisanego oryginału. Myślę, żeby było nawet fajne, więc odbicie lustrzanego jak najbardziej, to tam widzę drobne niedoskonałości, ale to wystarczy. One nie są tak naprawdę, jak ktoś nie chce. Dobra, przyjrzymy mu się bliżej także z Photoshopa. Yy, Okej, tu jest kolejne zdjęcie. Z tym też sobie powinno poradzić bardzo dobrze, tak. O, na pierwszy rzut oka jest bardzo fajne, dobra. Już sobie obejrzymy w Photoshopie.
Ta znowu tutaj, gdzie jesteśmy we dwie osoby. Zdjęcie kolejne. I też trochę trudniejsze, o. No, gazetki uznało jako integralną część Pauliny akurat, ale mimo wszystko, z tego co widzę, poradziło sobie całkiem nieźle. Dobra, pobierzemy, zobaczymy. Czyli takie proste zdjęcia obrobi bez problemu. O, i tu jest dużo konstrukcji w tym zdjęciu i też ciemno. Zobaczymy, jak sobie poradzi. A. Spróbujemy jeszcze raz. Ale z tego wynika, że tu nie chce nam obrobić, tak? Mhm. Nie jest w stanie zidentyfikować. Pewnie jest za ciemno, tutaj jest... Yy, tutaj jest bardzo dużo elementów takich różnych i podejrzewam, że to będzie... Yy, że to jest, słuchajcie, problemem. To jest też zdjęcie wykonane podczas urbexu. W sumie jak będziecie zainteresowani tym miejscem, bo dość ciekawe to było miejsce, to link będziecie mieli w opisie do yy, filmu. No dobra, no i ostatnie zdjęcie spróbujemy obrobić, czyli takie za kółkiem samochodu. No i tu wycięło nas razem z samochodem, ale wycięło tło. No ciekawe. Dobra, też sobie pobiorę je w sumie. I zobaczymy, co z tego wyszło. Okej, to widzimy się za chwilę w Photoshopie. Okej, yy, a więc jesteśmy już w Photoshopie i uploadowałem już wszystkie zdjęcia, żeby was nie przynudzać. No i przyjrzyjmy się teraz temu dokładnie. No ja tu widzę, mówię, tutaj jakby trochę gumką popracować. Zmniejszyć bym musiał dość dużo, ale... A jakbyśmy to zaczęli wygumkowywać, dobrze byśmy to obrobili. Teraz nie chcę się w to bawić do konkretnie, więc tylko wam pokażę, że można bez problemu to oczyścić. Nie będzie to zrobione tak dokładnie, no bo to jest tylko dla prezentacji dla was. Jak chcecie poradnik jakiś z Photoshopa, jak y, obrabiać, to zostawiajcie lajki, y, łapki w górę, piszcie w komentarzach. Jak będzie duże zainteresowanie, to coś takiego nagram. A więc jak widzicie tutaj, o, to też mamy jakieś tam cienie, ale to wystarczy delikatnie sobie yy, gumką obrobić chociażby i już mamy problem z głowy. Więc jak widzicie, to zdjęcie wyszło nawet fajnie. Kolejne zdjęcie to jest to z odbicia lustrzanego. I również oprócz tu takich małych szumów, co tu widzę tych cieni, to poza tym naprawdę zdjęcie wyszło yy, spoko, program sobie poradził. Yy, dobra, kolejne zdjęcie jest to na balkonie.
I również to samo co widzę, czyli program sobie nawet poradził spoko. Czwarte zdjęcie to jest to yy, kolejne w dwójkę nasze. Tu już sobie program dużo lepiej poradził. Też nie zwracajcie uwagi na to, że na tym zdjęciu masek nie mieliśmy i tak dalej, ponieważ było wykonane jeszcze przed yy, pandemią koronawirusa. Więc dlatego nie trzeba jeszcze masek nosić i tak dalej. No i tutaj jak widzicie również sobie nawet fajnie poradziło z tymi gazetami, nawet to nie wygląda jakoś tragicznie. No i piąte zdjęcie to już jest dość stare w sumie zdjęcie, to jest z zeszłego roku. Ale według mnie jedno z najlepiej wyciętych. Tutaj jakby yy, tego się pozbyć, doprowadzić do kanału alfa oczywiście. To mamy kanał alfa tak zwany, więc do tego jakbyśmy doprowadzili, tu wystarczy gumką trochę popracować, a trochę odciąłem auta, ale to teraz nieważne, bo ja tego nie chcę jakoś tam mm, nigdzie używać. To jest tylko dla was to pokazane. To sobie nawet, nawet nieźle yy, poradziło. Zaporadziło, więc naprawdę stronkę do takich prostych robót polecam. A jeżeli też chcecie, żebym wam pokazał jak bardziej skomplikowane, tak jak ja, sorki, tak jak z tym śmigłowcem są miejsca i tak dalej były. Jak na tym pracować, to yy, także piszcie w komentarzach, jak wycinać takie rzeczy, chętnie w Photoshopie wam zaprezentuję. Nagram taki poradnik. No dobra. To w sumie byłoby na tyle. Mm, mam nadzieję, że w jakiś sposób ten poradnik wam pomógł. Jeżeli tak, pamiętajcie, żeby strzelić łapkę w górę, zostawić subskrypcję, zostawić dzwoneczek. Trzymajcie się i cześć, do następnego.
Press start.